Mam dla ciebie historię. Nie pytaj, skąd ją znam. I nie szukaj w niej sensu, bo może go nie być. Po prostu usiądź i posłuchaj. To historia jak te, które czasem się zdarzają, a potem zostają ci w głowie. Zapraszam. Wyobraź sobie, że pewnego dnia dostajesz list. Ale nie jakiś taki zwykły list, albo rachunek, albo wezwanie do zapłaty. Tylko coś takiego, powiedziałbym, bardziej niepokojącego. Tak, wiem, co teraz powiesz, co może być bardziej niepokojącego od wezwania do zapłaty. Ale gdybym ci powiedział, żebyś uważał, bo pewnego dnia możesz dostać list z urzędu, który ma ocenić, czy w ogóle powinieneś żyć, nie śmiej się. Albo śmiej się, póki jeszcze masz czas. Stary, to nie jest żadne science fiction. To jest najprawdziwsza prawda. I posłuchaj tej historii i potem powiedz mi, co myślisz. Albo nie. Zrób z tym, co chcesz. Dobra, więc pewnego dnia dostałem ten list. I wiesz, wyglądał w sumie dość zwyczajnie. I nie zdziwiło mnie mocno to, że go dostałem, bo tak naprawdę teraz w dobie poczty elektronicznej urzędy dalej wysyłają ci tonę makulatury. I to też wyglądał na taki zwykły list z urzędu. Zero jakichkolwiek znaków szczególnych. Jedyne, pamiętam, co mnie zdziwiło, to to, że nie było tam żadnego znaczka pocztowego, żadnej pieczątki. Tak naprawdę tylko moje imię i nazwisko i adres. No dobra, no to otworzyłem sobie ten list i tu moje kolejne zdziwienie, bo w środku nie ma żadnego szanowny panie, drogi panie, uprzejmie zawiadamiamy. Tylko jedno, jedyne zdanie. Wezwanie w sprawie egzystencji. Pokój numer 317, stawiennictwo obowiązkowe. No i tyle. Brzmi jak żart, nie? No stary, też tak pomyślałem na początku. Wiesz, pamiętam, jak byłem młodszy, to była taka moda na wysyłanie sobie tego typu rzeczy. To były takie łańcuszki, gdzie informowano cię, że jeżeli nie przekażesz tego dalej, no to czeka cię 100 lat nieszczęść czy coś takiego. Ale to było 20 lat temu. I myślę, wydaje mi się, że teraz są dużo lepsze sposoby na pranki czy łańcuszki. I to właśnie mnie zdziwiło. I wiesz, zero konkretów, zero jakiegokolwiek kontaktu, zero wyjaśnienia, tak naprawdę tylko adres, gdzie mam się stawić. No i wiesz, na początku potraktowałem to jak takie brednie, jakieś bzdury, jakiś absurd. I wiesz, na początku miałem taki pomysł, żeby to w ogóle zignorować, wyrzucić i tak dalej. Taka pierwsza moja reakcja. Ale przyznam ci się szczerze, że pomyślałem sobie, że kurde, jest tam coś takiego, co mnie trochę intryguje, trochę ciekawi. I chyba powinienem to sprawdzić. I właśnie wtedy podjąłem decyzję, że tam pójdę. Dobra, więc pojechałem tam i budynek, gdzie miałem się stawić, wyglądał w sumie jak każdy inny. Jak taki typowy urząd z lat 90. Niepomalowany, obdrapany, szary, skrzypiące drzwi wejściowe, bez windy, ale za to szeroka klatka schodowa, żeby ludzie mogli się swobodnie mijać.
Tylko no właśnie, tam nie było ludzi. Zero tłumów. Zazwyczaj w urzędach masz tak, że są dzikie tłumy i musisz czekać w kolejce przez pół dnia, żeby się łaskawie dostać i żeby cię obsłużono. A tutaj nic. Zero. Cisza, pusty korytarz. Jakieś stare kafelki na ścianach i wiesz, światło jak z prosektorium. Jakieś puste krzesła na korytarzu. I cisza. Absolutna cisza. No nic, poszedłem na trzecie piętro i odszukałem pokój 317, a że drzwi były lekko uchylone, to pomyślałem, że wejdę. No i zapukałem i wszedłem. I stary pokój wygląda tak jak reszta budynku. Czyli już niepomalowane ściany obdrapane, jakieś stare biurko, jakiś stos papierów, jakaś lampka, jakiś mały regał, oczywiście zamknięte okna, duszno, bez klimatyzacji. I w tym pokoju siedzi jedna babka, jak to babka z urzędu, która, co mnie zdziwiło, nie miała żadnego identyfikatora, żadnej tabliczki z imieniem, nazwiskiem, nic. Ale jak spojrzała na mnie, to miała taki wzrok, jakby wiedziała za dużo. Kurde, stary, muszę ci powiedzieć, że normalnie dreszcz mnie przeszedł, tak na mnie spojrzała, nawet nie zdążyła się jeszcze odezwać. Jakby, wiesz, wyglądała tak, jakby na mnie czekała, ale nie było żadnego poproszenia o dowód, żadnego zaproszenia, żadnego, wiesz, żadnej listy obecności. Po prostu wskazała mi krzesło, no więc usiadłem i ona zapytała, nie, czekaj, raczej stwierdziła, że przyszedłem tutaj w sprawie mojej egzystencji. I powiedziała mi, że moja egzystencja została zarejestrowana, ale nie zatwierdzona. Rozumiesz to? Moja egzystencja została zarejestrowana, ale nie zatwierdzona. Czyli co to oznacza? Kto ma ją zatwierdzić? Moi rodzice? Ja sam? Kurde, chyba mój ojciec zgłaszał moje narodziny w urzędzie. Ale to miał to samo zgłoszenie wystarcza? Trzeba to jakoś zatwierdzić? Kurde, i powiem Ci, że w tym momencie, jak to powiedziała, to wyrwał mi się taki krótki śmiech. Taki, powiedziałbym, ironiczny. Ona na mnie spojrzała, wiesz, takim wzrokiem znowu, jakby mi dawała do zrozumienia, że nie zachowałem się na miejscu. No ale co ty byś zrobił? No ja na początku uznałem to za jakiś absurd, za jakąś w ogóle dziwną sytuację, która ma tutaj miejsce. Gdzie ja przychodzę do urzędu i muszę potwierdzić swoją egzystencję, która została zarejestrowana, ale nie potwierdzona. No stary, ale co ty byś zrobił? Ja na początku chciałem uznać to za jakąś bzdurę i chciałem stamtąd wyjść, ale z drugiej strony pomyślałem sobie, że tak zżera mnie ciekawość, co to w ogóle wszystko znaczy, o co tu w ogóle chodzi i pomyślałem sobie i czułem to, że gdybym stąd wyszedł, to będę żałował, że to zrobiłem.
No więc czekałem, co dalej. A ona w tym czasie wyjęła jakąś teczkę, zaczęła przeglądać jakieś papiery, zaczęła coś czytać, zaczęła coś kreślić, wykreślać, zapisywać i nie odzywała się ani słowem. Jakby zero wyjaśnień. I autentycznie, stary, przez kolejne 20, bite 20 minut nie działo się nic. Ona siedziała w tych papierach, a ja siedziałem, rozglądałem się po całym pokoju, czekając na cokolwiek. W końcu naprawdę po jakichś 20 minutach ona przestała to czytać, wyciągnęła jakąś kartkę z tej teczki, podała mi ją i kazała przeczytać. No więc biorę tą kartkę, wiesz, i patrzę, i czytam, i oczy po prostu, robię wielkie oczy ze zdziwienia, bo słuchaj, co jest tam napisane. Egzystencja rozpoczęta przypadkowo, utrzymywana bez celu, kierunek zmienny, potencjał niestabilny, prośba o przedłużenie nie odnotowano. Ha, rozumiesz? Urodziłem się przypadkowo. Muszę nie zapomnieć zapytać o to moich rodziców. Rozumiesz, nie mam celu, nie mam kierunku, nie mam potencjału i nie odnotowano żadnej prośby o przedłużenie mojej egzystencji. I teraz dopiero poczułem się jak idiota. Zacząłem się zastanawiać, co to wszystko oznacza. Co ja miałem jej powiedzieć? Ja nawet do tej pory nie wiedziałem, że takie urzędy istnieją. Wiedziałem, że jest jakiś skarbowy, miejski i tak dalej. Ale urząd do spraw egzystencji? I co teraz? Jak ktoś zdecyduje, że nie powinienem istnieć, to co, rozstrzelają mnie czy co? Nikt mnie nie pytał, czy chcę żyć. Jakby ja się na ten świat nie pchałem, a teraz nagle idę do urzędu i ktoś musi przeanalizować, czy ja powinienem dalej żyć, czy nie. No śmiech na sali. No i stary, śmiej się, śmiej, ale sam na pewno w mojej sytuacji zacząłby się zastanawiać, co to wszystko znaczy, o co tu chodzi. Do tej pory myślałem, że tylko w jakichś barbarzyńskich czasach decydowano o życiu i śmierci kogokolwiek. A teraz siedzę tutaj w XXI wieku, w jakimś starym budynku i ktoś ma wydać wyrok w mojej sprawie. No sam byś się zaczął zastanawiać, przyznaj to. I słuchaj dalej, ona dalej się nie odzywała, tylko dalej na mnie patrzyła, jakby czekała, czy coś, cokolwiek powiem. A jak ten idiota zacząłem się tłumaczyć. Serio. Nie jestem nawet ci w stanie powiedzieć dlaczego. Przecież mogłem uznać to jako żart i po prostu stamtąd wyjść. Ale nie. Ja zacząłem się tłumaczyć. No i zacząłem jej mówić, że żyję, że próbuję, że coś tam robić, nie? A wiesz, to nawet nie wyglądało jak przesłuchanie. To było bardziej jak takie, powiedziałbym, rozpatrzenie wniosku. Tylko kurde, ja nawet nie wiedziałem, że ja taki wniosek złożyłem. I jak tak się jej tłumaczyłem i zdradzając wszystkie moje nędzne plany życiowe, to ona tak się tylko lekko uśmiechnęła i mówi do mnie, czy chciałbym złożyć korektę istnienia. Myślałem, że od tego poziomu absurdu eksploduje mi głowa. No więc zapytałem, co to właściwie oznacza. I ona do mnie mówi, że mogę jednorazowo zmienić kierunek swojej egzystencji i celu życiowego.
Że może zaznaczyć to w moich dokumentach jako redefinicję albo zakończenie. I była nawet opcja zawieszenia do odwołania. Aż strach, stary, pomyśleć, co to wszystko oznaczało. A serio, powinieneś zobaczyć moją minę, jak ona do mnie to mówiła. Jakby mówiła do mnie po grecku, a przecież ja nie znam ani słowa po grecku. Ja ciągle myślałem, że to żart, ale ona wyglądała na taką, która mówi to jak najbardziej serio. Nie miałem lepszej odpowiedzi, więc powiedziałem do niej, że muszę się nad tym zastanowić. A ona do mnie, że dobrze, tylko czas na podjęcie decyzji mija dzisiaj o północy. Teraz jak sobie o tym myślę, to zastanawiam się, czy oni mają więcej takich w szoku, takich, którzy myślą, że to jeden wielki absurd, z poczuciem, wie, że ktoś ich wkręca. Ale stary, to wszystko wyglądało bardzo serio. Ten budynek faktycznie tam istniał, ta babka faktycznie tam siedziała i słuchała, a potem pewnie podejmowała decyzję co do mojej osoby. A nawet jeśli to nie był żart, jeśli naprawdę coś mi groziło, jeżeli nie zmienię swojego życia, to co twoim zdaniem powinienem zrobić? Co ty byś zrobił na moim miejscu? To ja ci powiem, co zrobiłem. Powiedziałem jej, że chcę zmiany kierunku. No więc ona skinęła głową i sięgnęła po jakąś dodatkową teczkę, która, stary, przyrzekam ci, miała kolor jak te ściany w tym pokoju. A najlepsze jest to, wiesz, jaki miała tytuł? Miała tytuł Egzystencja, korekty i nadpłaty. I wtedy, stary, pomyślałem, że zwariuję. I normalnie Kafka mi się od razu przypomniał. I wtedy ona na mnie spojrzała i zapytała, czy wolę tryb bieżący, czy retroaktywny. Kurde, co to w ogóle oznacza? I czułem się jak takie dziecko w podstawówce, któremu zadano pytanie, a on nie ma zielonego pojęcia, o co chodzi. Więc stary, nie wiedziałem, co mam jej powiedzieć, więc powiedziałem jej tak, bo nie miałem lepszej odpowiedzi, a ona znowu skinęła głową i wyjęła jakąś małą karteczkę, coś tam na niej zapisała, przybiła pieczątkę z napisem wniosek w toku i dała mi go i kazała mi iść do pokoju 328. No więc wstałem i wyszedłem. Dobra, jestem w tym pokoju 328 i w ogóle powiem Ci tak, spodziewałem się kolejnej babki, jakby kolejnej takiej samej sceny. Ale tam, stary, były automaty. No, automaty, takie automaty jakbyś, nie wiem, chciał kupić soczewki w centrum handlowym albo może bardziej takie automaty jak masz w urzędach, kiedy pobierasz numerek albo coś takiego. No to właśnie tego typu automaty, tylko że zamiast wyboru różnych gabinetów czy usług, masz do wyboru coś takiego. Nowy kierunek losowy, zmiana narratora, reboot egzystencji i ostatnie, i to mi się najbardziej podoba, zostaw jak było, ale zapomnij, że pytałeś. No i stary, nie zrozumiałem z tego absolutnie nic. Autentycznie nic. Nie miałem zielonego pojęcia, co mam wybrać. No więc wybrałem Nowy kierunek losowy. Automat się na chwilę zawiesił, a potem tylko wyświetliło się info, że zmiana zrealizowana. I powiem Ci, stary, to tyle. Jakby rozejrzałem się dookoła, ale nie zobaczyłem nic. Jakby nic się nie zmieniło. Wszystko było dokładnie tak samo. Więc po prostu poszedłem do domu. I wracałem do domu i wszedłem do klatki i jak zwykle zajrzałem do skrzynki na listę i tam patrzę, leży jakaś koperta. I normalnie aż mnie zmroziło, jak zobaczyłem, że koperta ma dokładnie taki sam kolor jak ta, którą dostałem na samym początku. Wyjąłem ją, wyciągnąłem i jakby otworzyłem, przeczytałem, a tam było tylko coś takiego. Dziękujemy za wybór nowego kierunku. Twoja egzystencja została przypisana innemu użytkownikowi, a ciebie już tutaj nie ma. A potem jeszcze dopisek. PS. Jeśli czujesz się nadal obecny, złóż reklamację w ciągu 14 dni roboczych. Tylko problem jest taki, że tym razem nie miałem adresu zwrotnego. Dzięki, że tego posłuchałeś. Co z tym zrobisz, to już twoja sprawa. Ja tylko opowiadam, jak było. Jeśli chcesz więcej, to kliknij gdzie trzeba. Niedługo znów się spotkamy.